Prosto bez maski to jedyna jest stała, autentycznie na bicie. Sprawdź, jak to działa, gram zawsze jak trzeba, nie szukam poklasku. Energię mam w wersach, pasję bez blasku, takt, kurwa. Takt jest jak kompas, wyznacza mi drogę. Pa'get drogowskaz, chętnie pomogę. Bez fejmu, bez flexu, tu szanuję się treści. Jak boom i jak bab, zawsze dwie części. Z bloków i klatek, stąd płyną te wieści. To nie trend, to kultura, w sercu się mieści. Nie mam łańcuchów, mam tylko momenty. Na trakach wspomnienia, na ścianach patenty. Piszę wersy jak listy, do ludzi z podziemia. To proste granie, a czasem coś zmienia. Z mikrofonem w ręku, jak z bronią w pokoju. Ale cel to nie walka, to siła spokoju. P jak panowie, co ich dobrze znają. A G to pierwiastek, który w sobie mają. E entuzjazm, gdy wchodzimy tu na beat. Pa'get nawijamy i jest wszystko git. P jak panowie, co ich dobrze znają. A G to pierwiastek, który w sobie mają. E entuzjazm, gdy wchodzimy tu na beat. Pa'get nawijamy i jest wszystko git. Sprawdź pięć liter złączonych w jedno słowo. Wczuj się w rytm i ruszaj przy tym głową. Jesteś niemową, przewijaj to na migi. Jeździsz na desce, klej przy tym triki. Rzuć ręce w powietrze, jakbyś łapał energię. Styl niezależny, poczuj tą synergię. Gram to dalej, choć się śmiali na początku, dziś milkną, nie kontynuują tego wątku. Wracam do początku, bo stąd to wyrasta. pięć jeden na plecach, mam kod do miasta. Nie liczę na farta, tu działa publika. Pa'get to szyfr, nie pomoże tu logika. Matematyka nie odgrywa żadnej roli. Robię to, co lubię, choć niektórych już to boli. Na murze napis wielkimi literami. To nie tak, to tożsamość, która idzie z nami. P jak panowie, co ich dobrze znają. A G to pierwiastek, który w sobie mają.
Graczu, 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 kurwa człowieku, czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie, starczy tego nawijania, starczy tego rapu, człowieku, po co tyle piłować mordę?
E entuzjazm, gdy wchodzimy tu na beat. Pa'get nawijamy i jest wszystko git.
Poczekaj, spokojnie, opowiedz mi tą historię tak jak trzeba. <clears throat> Panie i panowie, zapraszamy na historyjkę o tym, jak to trzech młodych ludzi postanowiło robić muzykę. A więc pewnego słonecznego dnia w Boguszowie Gorcach zebrali się młodzi ludzie na boisku szkolnym albo na osiedlu, dokładnie w sumie nie pamiętam, i stwierdzili, że razem jest nam po drodze i można robić generalnie bardzo fajne rzeczy, bawiąc się muzyką. A że wszyscy nosili szerokie spodnie i malowali w graffiti i lubili palić jointy, no jeszcze wtedy lówki, ale w sumie też było zajebiście. Po paru browarkach stwierdzili, że zrobią jakiś wspólny numer.
No i wtedy się zaczęła zabawa. Kurwa, no dobra, już odbieram, ja pierdolę. Czego, kurwa?
Ty, Alijen, co ty tam odpierdalasz, człowieku?
Nic nie odpierdalam, tylko nawijam sobie prozą, człowieku. Z czym masz problem?
Kurwa, nie mam problemu, tylko może skończ z tymi banałami i czas coś fajnego ponawijać, co? Ty, bo ludzie z Gort czekają, nie?
Ja pierdolę, dobra, już, moment. Kurwa mać, pogadać sobie nawet nie można.
Skąd ten flow się tu wziął, możesz się dowiedzieć. To ten ziom, co swe ją dawał na pagecie. Jesteśmy z Gorc, weź przypomnij sobie. Pytałeś, czy mamy prąd, a daliśmy ci pierwszy ogień. Rajban ci swajczył, tak jak jedną z Newer. Nie pisałeś panczy, bo zabrakło ci koszulek. A my patyczaki, plujka z rajstopy. Jesteśmy ciekawi, kto je potem musiał nosić. Pewnie tępe pizdy, które miały do nas problem, bo byliśmy inni niż czarno-białe kopie. Na podwórku kochaliśmy się w muzyce, a ty po dograniu chórku byłeś na klipie. I co klaunie, kariera nie poszła, skoro tylko kurier prosicie o autograf. Oddaj majka, wyglądasz mi na łaka ziom. Odpal se freestyla i łaka maka for. Przejmujemy wszystko zajebistym stylem. Jak krzykniesz hip-hop, wróci echo naszych ksywek. Oto Graczu i Alijen. Aha, yo, Graczu i Alijen, ziomy. Dwie trzecie składu pAGet pięćdziesiąt jeden. Ludzi z Gorc. Najszczersze pozdrowienia dla naszego człowieka T Z D. I dla tych wszystkich, którzy byli z nami od samego początku. M C I o tobie też pamiętam. Wujek Error, A K A Jezus. Dzięki za twoje wsparcie. Pamiętam hajs na pierwsze płyty, człowieku. Ale było fajnie. Panie matematyk, dzięki za pierwsze miksy. Yo, yo. Wszyscy, którzy byli z nami od samego początku, kiedy tylko zaczynaliśmy. Yo. H Z, Trzynacha. Wszyscy z nami byli wtedy. I było zajebiście. W sumie nie wiem, czy wracamy, ale robimy to, bo lubimy, tak?
P jak panowie, co ich dobrze znają, A G to pierwiastek, który w sobie mają. E entuzjazm, gdy wchodzimy tu na beat, pAGet nawijamy i jest wszystko git. P jak panowie, co ich dobrze znają, A G to pierwiastek, który w sobie mają. E entuzjazm, gdy wchodzimy tu na beat, pAGet nawijamy i jest wszystko git.